Ja mam takie wrażenie, że kobiety trochę, jak słucham, nie rozumieją mężczyzn tak naprawdę. Że jest jakaś taka perspektywa zero-jedynkowa, że to może my, bo ja myślałem sobie o tym, że mężczyźni tak żyją w takiej perspektywie twardzi albo słabi, a może to nie jest tak, że my jakby jesteśmy trochę tak ustawiani.
Przez kobiety? A to ja nie wiem, Tomek, jak ty masz. <laughs> Myślę, że to bardzo jest indywidualne, natomiast odniosę się do pana Eichelbergera, który mówił, że fajnie jest nie wchodzić w rolę, tylko ja odnoszę wrażenie, że to jest nieprawdopodobnie trudne. Nie wchodzić w rolę, że jednak jesteśmy socjalizowani w taki sposób, że ciągle ktoś od nas oczekuje jakichś ról. Jesteśmy tak nauczeni tego, że ciągle musimy być w jakichś rolach, że później jakby siłą rzeczy zadajemy sobie pytanie o rolę, tak?
Ale z drugiej, tak, ale to absolutnie...
Chcemy być w jakiejś roli, bo to jest wygodne i to jest no, porządkujące. Nie bycie w roli i odnalezienie tej swojej tożsamości, czy bycie na drodze do odnalezienia tej tożsamości, to jest gigantyczny wysiłek i praca i mam wrażenie, że dostępny nielicznym tak naprawdę.
Ale ja się absolutnie się zgodzę z tym, że to nie jest taka prosta piłka, czy to nie jest takie proste, żeby żyć i być w zgodzie z okolicznościami, jak mówi pan Wojciech, czy żyć w zgodzie z sobą, z tym swoim prawdziwym ja i tak dalej. To jest rzeczywiście wyższa szkoła jazdy i do tego się dochodzi na warsztatach, nie wiem, Masculinum, czy podczas lektury ciekawych książek Wojciecha Eichelbergera. To nie da się ukryć, ale jest to droga, którą powinniśmy podążać i panowie mężczyźni, i my, <laughs> bo inaczej satysfakcji, spełnienia, szczęścia się w życiu nie osiągnie. To absolutnie się z tym zgadzamy. A jeżeli chodzi o tego mężczyznę męskiego, to ja nie będę mówić, co inne kobiety mówią, myślą. Ja powiem, co ja, dobrze?
Ale właśnie, co ty?
Więc dla mnie męski mężczyzna to jest taki mężczyzna właśnie czuły barbarzyńca. To jest właśnie, jak ty mówiłaś, wrażliwy twardziel. To jest właśnie ktoś, kto potrafi elastycznie zareagować na to, co niesie życie i wtedy, kiedy rzeczywiście, tak jak mówi pan Wojciech, trzeba nakarmić dziecko, to karmi dziecko, może nie piersią, ale butelką. Wtedy, kiedy trzeba, nie wiem, postawić się i pokazać się, że ja mam kręgosłup moralny, jestem odważnym facetem i nie będę chylił głowy przed moim pracodawcą, tylko Proszę?
A jak w takiej sytuacji on miękko zareaguje, to co? A jak w takiej sytuacji on miękko zareaguje?
To wiesz co, to też go nie skreślę, dlatego że też go nie skreślę, bo ja też nie jestem klasyczną panią, która szczebioce i macha rzęsami, prawda, w różnych sytuacjach i w ten sposób wymusza jakieś rzeczy na otoczeniu. Także ja też nie działam zgodnie z jakimś tam stereotypem. Więc wydaje mi się, że męski mężczyzna to jest facet, który reaguje adekwatnie do sytuacji. I rzeczywiście tak jest, że mężczyznom się czasami wydaje, że oni czegoś nie powinni robić, bo to się nie mieści w tej roli. I to nas gubi, to ich gubi i nas też to gubi. Ja ostatnio miałam wywiad z Grażyną Auguścik, wspaniałą jazzmenką, która zrobiła mi wyznanie na temat tego, co czuła, kiedy nagle zginął jej w wypadku samochodowym jej partner życiowy, z którym była całymi latami. Ona mi powiedziała coś niby takiego małego, ale bardzo symptomatycznego. Ona mówi, wiesz, on był niesamowitym estetą, a oprócz tego, wiesz, traktował mnie jak królową, jak królewnę, jak księżniczkę. I jak przychodzili do nas znajomi, zawsze było wspaniałe przyjęcie, on się wspaniale opiekował gośćmi i zawsze potrafił być takim dżentelmenem i tak wręcz nadskakiwać kobiecie. To się już nie zdarza. I wiesz co? Ci nasi znajomi często się z tego śmiali. Mówią, a ten twój Mareczek to jest taki właśnie nadskakujący. I ta Grażyna w pewnym momencie mi mówi, wiesz co sobie teraz o tym myślę? Oni się z niego śmiali, ale tak naprawdę oni mu zazdrościli, że on, pomimo to, że teraz to jest takie niefajne, prawda? Facet musi być cool, albo nie może być romantyczny, prawda? Nie może nadskakiwać kobiecie, bo to nie te czasy. On to potrafił i oni może by to nawet chcieli czasem zrobić, ale się wstydzą. Więc cały czas jesteśmy w jakichś takich swoich rolach, maskach, zastanawiamy się i mężczyźni, i kobiety, czego od nas oczekują, w czym dobrze wypadniemy i tak się ubieramy. I taki mamy, słuchajcie, wszyscy <laughs> niestety, taki mamy bałagan w sobie.
Pan Wojciech.
No więc <clears throat> to oczywiście jest bardzo trudne. I to ja sobie tak tutaj marzę o tym. Też jeśli chodzi o samego siebie, sobie tak marzę, bo też nie jestem wolny od tych różnych takich wkrętek, prawda, związanych z rolami i z przepisami na to, jak być twardym mężczyzną, jak być miękkim mężczyzną, jak być wrażliwym mężczyzną, jak być jeszcze jakimś innym mężczyzną. Znaczy, prawdę mówiąc, no, to tak łatwo, dość łatwo zauważyć, jak to nas potwornie ogranicza. Jeśli ja w jakiejś sytuacji muszę sobie przypomnieć skrypt na rolę, tak, i powiedzieć, zaraz, zaraz, jakim jestem mężczyzną? Aha, takim jestem mężczyzną, aha, to w takim razie tak się zachowam, tak? A jestem słabym mężczyzną, nie, ja jestem wrażliwym mężczyzną, to ja nie pójdę na wojnę, tak? I w ogóle nie dotknę tego kałasznikowa, nawet jak przyjdą, prawda, i będą chcieli rozstrzelać moją rodzinę, tak? Bo ja jestem wrażliwym mężczyzną. No i tak siebie, prawda, ubieramy, kształtujemy, gramy w jakimś teatrze, a tak naprawdę no, można próbować się tego wszystkiego pozbyć, no, i jak gdyby zapomnieć o tych wszystkich przepisach na te role, podrole, prawda, i jeszcze jakieś gatunki, podgatunki i po prostu robić to, co trzeba zrobić w tej sytuacji.
W zgodzie z okolicznościami, w zgodzie z własnym potencjałem. Jeśli kobieta, prawda, nagle sobie przypomni w jakiejś sytuacji, w której to wymaga no, silnej, zdecydowanej akcji, użycia siły. Aha, przepraszam, jestem kobietą, to ja nie powinnam tak się zachować, tak? No to wtedy po prostu błądzi, no, ogranicza samą siebie. Naprawdę to wszystko jest do przekroczenia, tylko trzeba to wrażliwie obserwować i nie dać się w to wpuszczać. Sami siebie w to wpuszczamy bez przerwy.
Jacek, coś chciałeś?
Bo my uwielbiamy się w coś ubrać, tak? I mieć jakiś
Na golasa to wiadomo.
skrypt jakiś, według którego będziemy się zachowywać, prawda? I na przykład będę muszkieterem.
Ale przepraszam jeszcze za jedno słowo, że jest gdzieś w nas, nie wiem, we mnie na przykład, kobiecie, Joannie, taka tęsknota jednak za jakimiś wzorcami.
Śmiało.
Jest coś takiego, no bo żyjemy w takich czasach, które dają nam iluzję, że można być każdym i wszędzie, że można być mężczyzną albo nim nie być, albo kobietą, albo wyjechać gdzieś i być każdym, a to przecież nie jest możliwe, bo żyjemy w naszych realiach i naszych ograniczeniach. I to też jest trochę takie złudzenie współczesne. Ja wiem, że pan nie o tym mówił, ale tylko tak na marginesie mówię.
Ale tych wzorców nie trzeba szukać na zewnątrz. One, jeśli się naprawdę tak sami sobie przyjrzymy, tak, i poczujemy głęboko siebie, no to one wyłaniają się spontanicznie. Wiemy, co mamy robić. Wiemy, co mamy robić. I żadna rola nas wtedy nie ogranicza, tak?
To jeszcze Jacek, a później mam pytanie a propos tego.
Ja właśnie chcę się do tego odnieść, do tego braku ról. Ja powiedziałem wcześniej, że moim pomysłem takim osobistym na nowoczesnego mężczyznę jest mężczyzna sytuacyjny, a nie jakiś ograniczony rolą. Ale z drugiej strony to też jest tak, że słowo wolność no, brzmi bardzo zachęcająco. Jestem przekonany, że tutaj na tej sali, gdybyśmy zrobili teraz ankietę i zadali jedno pytanie, kto chce być wolny, to podejrzewam, że odpowiedź oscylowała w okolicach 100%. Więc trzeba pamiętać o tym, że
Naprawdę tak jest, tak? Wszyscy chcieliby być wolni?
Ale wolny od czy wolny do czegoś?
kombinujecie za dużo. Wolność. Pytanie jest, czy chcesz być wolny? Odpowiedź tak, nie. Jak to w ankietach. I teraz trzeba pamiętać o tym, że prawdziwa wolność idzie zawsze w parze z odpowiedzialnością. Teraz <clears throat> pojawia się tego rodzaju dylemat wśród, myślę, że rzeszy współczesnych mężczyzn. Jeżeli w naszej dyskusji głównie kobiety, jak słyszymy, wypowiadają w swoim myśleniu na temat męskości słowo siła, ono się tu pojawiło kilkakrotnie, To słowo bardzo jest silnie ugruntowane w takim przymusie wręcz przeżywania swojej męskości przez mężczyzn właśnie w oparciu o etos bycia silnym. I teraz jeżeli mówimy o takiej płynności, czyli pojawiają się jakieś okoliczności, teraz ja w tych okolicznościach mam jakoś zareagować, no to chciałbym zareagować w taki sposób, żeby zareagować kompetentnie. Bo ktoś mi przyjdzie i powie, wiesz, to było dobre albo to było złe. No żyjemy w takim społeczeństwie i oczywiście niewiele jest osób jeszcze, mam wrażenie takich, które potrafią wyjść poza ocenę społeczną, choćby najbliższego kręgu, w którym funkcjonują i oprzeć się wyłącznie na odczuciach płynących z ich źródła. I teraz w tej sytuacji wielu mężczyzn dostaje czegoś w rodzaju paraliżu. To znaczy nie podejmuje działania, bo sytuacja jest nowa, nie wiem, jak mam się zachować. Boję się zaryzykować, żeby nie spotkać się z jakimś blamażem, krytyką, negatywną oceną. I ta sytuacja z kolei powoduje, że mamy rzeszę mężczyzn, którzy są wycofani. Tak? Którzy w ogóle nie podejmują działań, nawet działań, które mogłyby się skończyć jakimś tam efektem. I teraz, kiedy mówimy o nowych rolach, to ja użyję takiego porównania. Jeżeli na przykład trenuje się jakiegoś, nie wiem, strażaka, komandosa, nie wiem, sprzedawcę, menadżera. Trenuję, podkreślam to słowo. To znaczy, że ćwiczy się z nim pewne stałe fragmenty gry, które się najczęściej powtarzają w określonej sytuacji. I w momencie, kiedy on opanuje te stałe fragmenty gry, czyli będzie potrafił w tych stałych fragmentach gry najlepiej możliwie w danym momencie zareagować i uzyskać określony efekt, mówimy o rzemieślniku. Natomiast, żeby zostać artystą, to trzeba najpierw mieć to opanowane po to, żeby móc z tego zrezygnować. I mam wrażenie, że to, o czym my dzisiaj rozmawiamy, to jest taki moment, w którym pojawiło się tak dużo różnych nowych okoliczności, nowych oczekiwań, nowych, no właśnie, nowych potrzeb, na które mężczyźni chcieliby nawet odpowiedzieć, ale nie wiedząc jak, po prostu tego często w ogóle nie robią. I stąd takie definiowanie ról jest pewnym, moim zdaniem, pomostem do tej wolności, o której tutaj rozmawiamy.
Pomocne.
No właśnie, bo to pytanie, panie...
Jacku, nie wiedzą, co mają robić, bo czekają na rolę, bo czekają na przepis, tak?
Ale skoro to jest takie proste, to jak to dlaczego to jest takie trudne?
Zamiast... Nie, no to nie, ja nie, no bo to jest właśnie takie proste, że aż trudne, no to właśnie to na tym polega.
Jak to zrobić, żeby to było takie łatwiejsze? Jak pomóc?
No, trzeba się na coś, prawda, zdecydować. Ja próbuję pokazać kierunek. Ja nie mówię, że to jest łatwe. Ja ostrzegam przed pisaniem przepisów na nowe role, bo to po prostu znowu zaprowadzi nas na jakieś kolejne manowce. Nie ma ról, nie ma ról, tak? Rodzisz się mężczyzną i to w jakiś sposób cię ogranicza, nie możesz urodzić ani karmić piersią.
Ale rzeczywiście...
Poczekaj. <laughs> Rodzisz się kobietą i to też w jakiś sposób cię w pewnym obszarze ogranicza, prawda? Ale z drugiej strony daje, prawda, też jakieś mocne strony, też coś otwiera, tak? I to dotyczy obu płci. A poza tym jesteśmy naprawdę w gruncie rzeczy wolni. Kobiety są wolne w tym, żeby egzekwować swoją siłę, niezależność, autonomię. Mężczyźni są wolni w tym, żeby przeżywać coś wrażliwie, jeśli okoliczności do tego wzywają. Nie czekać na rolę, nie pisać nowych ról. To jest największe wyzwanie i to jest właściwie jedyna droga do tego, żeby ten cały bałagan uporządkować.